Cześć, zapraszam dzisiaj na wybór talii. Pytanie do kart będzie takie, chcemy, żeby karty pokazały Wam, jakie było Wasze życie do tej pory. Czy są w stanie po prostu karty pokazać coś takiego. No dla zabawy oczywiście. Będę miała, zobaczymy, 4 albo 5 kart. Czyli zaczynamy od dzieciństwa, potem szkoła, czasy nastoletnie, wczesna młodość i obecnie, czyli 5 kart. Wy sobie wybieracie talię Night Sun z koralem, to jest koral hodowlany, farbowany, i The Rider Deck, to jest, nie wiem, czy to będzie widać, to jest kwarc różowy w postaci takiej merkaby. No merkaba, to kto się interesuje, to wie, co to jest, a reszta wujek Google i sobie poczytać. Ja zaczynam od Night Sun. Dzieciństwo. Ósemka buław. Dziecko bardzo ruchliwe, nawet agresywne, strasznie lubi się wyrażać swoją energię w sporcie, w sztuce. Wszędzie was było pełno. Szkoła. Szóstka buław. Bardzo chcieliście zwracać na siebie uwagę. Może mieliście duże sukcesy w sporcie na przykład, albo w takich, jakby to powiedzieć, lekcjach, tematach, które wymagały samodzielności, odwagi i rozpychania się łokciami tak naprawdę. Czasy nastoletnie, ósemka mieczy, blokada umysłowa, za dużo myślenia, nadmierna analiza o sobie, o świecie, o wszystkim naraz i stawianie sobie blokad. Te myśli były blokadą takie, że chcę, ale, to ale takie duże ale, że nie wiem, co ze sobą zrobić i strach przed opinią otoczenia, słuchanie zbyt wielu osób i w końcu nie wiedzieliście, co o czym myśleć. Przyjmowanie do siebie zbyt wielu opinii, które was ograniczały.
Wczesna młodość, siódemka kielichów i widzenie w życiu bardzo wielu możliwości, ale jakby niezdecydowanie. I za co się zabrać. Że widzicie coś, coś was interesuje, ale widzicie jakby negatywy i pozytywy i nie wiecie w końcu, czy nie wiecie, jakiego dokonać, nie wiedzieliście, jakiego dokonać wyboru. Za co się zabrać, co jest przyszłościowe. Też dużo fantazji i w zasadzie tylko fantazji. Może nie było realizacji tych fantazji. Potrzeba wybrania czegoś jednego i skupienia się na jednej rzeczy, ale jakby strasznie dużo rzeczy was interesowało i byliście bardzo rozchwiani emocjonalnie jako młodzi ludzie, tacy po 20 na przykład, po 18, po 20, tacy totalnie nie wiedzieliście, jak się ogarnąć emocjonalnie, uczuciowo. <clears throat> Może zależało to od jakichś związków, które mieliście w tym czasie, że wam ktoś po prostu zrobił i <clears throat> bardzo was zmieszał emocjonalnie. No, nie wiedzieliście, co jest prawdą, a co nie. No i obecnie dwójka kielichów, poszukiwanie drugiej połówki albo poznanie drugiej połówki. I być może jesteście w nowym związku, który bardzo dobrze się prezentuje. Jeżeli nie, to właśnie poznanie kogoś, kto was bardzo przyciąga. Emocjonalnie przede wszystkim. Bliźniaczy płomień, bratnia dusza. Ktoś, z kim się czujecie bardzo mocno emocjonalnie związani. Albo szukanie takiej osoby. Że wiecie, że ktoś taki jest dla was i chcecie już się... Rezerwujecie sami siebie tylko i wyłącznie dla takiej drugiej połowy. Nikt inny was nie interesuje. O pracy tu nic nie widzę. To jest osoba, która ma głównie bardzo dużo energii, albo miała, czy ma. Potem bardzo analityczna, za dużo myśli i taka, która jest bardzo emocjonalna i której zależy na związku i na miłości najbardziej. Teraz się na tym skupiacie. To jest pierwsza grupa. I druga grupa, merkaba.
Wasze dzieciństwo. Dziewiątka pentakli, być może wychowywani byliście tylko przez jednego rodzica. Zosia Samosia, wszystko lubi sobie robić koło siebie sama, nie lubi pomocy, trzyma się z daleka od innych dzieci. Taka wychowywana być może jeszcze gdzieś z daleka od innych ludzi, na jakimś odludziu, daleko od sąsiadów, daleko od miasta, także sama musiała być bardzo, albo wychowano cię po prostu tak, że musiałaś być samodzielna. Że czegoś nie było i musiałaś sobie tego sama dostarczać. Zwłaszcza finansowo, materialnie. Umiałaś bardzo dobrze, czy umiałeś bardzo dobrze o siebie zadbać, o wygląd i o zdrowie już od najmłodszych lat. Szkoła, to szkoła podstawowa, czy to co tam, tak mniej więcej tak powiedzmy od 6 roku życia do powiedzmy 13. Giermek buław, no dziecko bardzo żywotne, bardzo takie ciekawskie, wkłada palec wszędzie, żeby się sparzyć, żeby mieć doświadczenie takie w realu, a nie tylko z książki. Odważne, lubi eksplorować świat po swojemu. Być może uciekaliście z domu na przykład do koleżanek. No odważne, takie ciekawskie strasznie. Czasy nastoletnie. Diabeł. Mógł się zdarzyć związek toksyczny. Więc albo wy byliście toksyczni, albo byliście w takim związku, związani łańcuchem z kimś. Być może związek polegający tylko i wyłącznie na erotyce, z koziorożcem na przykład. Albo słuchaliście metalu, muzyki metalowej, przebieraliście się na czarno, koszulki specyficzne z napisami zespołów metalowych, czarna magia, w ogóle jakieś takie mroczne klimaty. Byliście mroczni, jako dzieci, jako nastolatkowie byliście mroczni prawdopodobnie. Dużo zazdrości, potrzeba kontroli albo strach. Coś was takiego było wokół was, czego się strasznie baliście. Może nauczyciel, może klasówki, może jakaś osoba specyficzna. Coś tu było nie tak. Wczesna młodość, tak po 20, szóstka pentakli, poszukiwanie sprawiedliwości albo zależność od innych ludzi finansowa przede wszystkim.
I poszukiwanie też w otoczeniu sprawiedliwości, w sensie, że albo dawaliście za dużo i sobie zdaliście sprawę, że dajecie za dużo i was wykorzystują, albo byliście egoistyczni i ktoś was w końcu jakby sprowadził do, jak się to mówi, ktoś wam w końcu powiedział, że no tak nie życzą sobie, żebyście tacy byli egoistyczni wobec nich, bo z kolei oni wam dużo dawali. No i właśnie taka potrzeba. Tu też może chodzić o pracę, że szukaliście pracy, gdzie wam dobrze płacą zgodnie z tym, co wykonujecie. No młodość mogła przebiegać dokładnie właśnie na tym. Albo szukanie sprawiedliwości, domaganie się, albo właśnie dawanie zbyt dużo innym ludziom, lub za mało, lub jakieś sprawy związane z płatnościami, zarabianiem pieniędzy, albo zależnością od pracodawcy w jakimś sensie. Czy od kogoś, kto coś wam dawał za coś innego. Jakiś taki bartering. No i obecnie koło fortuny. I w ogóle nie wiecie, o co chodzi. To jest jakby, wiecie, że macie misję, że jesteście do czegoś przeznaczeni i to się właśnie teraz dzieje, ale nie wiecie co. I jakiś bardzo duży ruch się dzieje w waszym życiu związany z przeznaczeniem. Poczucie mijającego czasu, czasu coraz mniej. Poczucie bycia jakby przestawionym z jednego toru na inny i powrót czegoś albo kogoś z przeszłości. Jakiś taki cykl, który się nie chce zakończyć. Może jest w waszym życiu osoba spod znaku Strzelca obecnie, albo planeta Jowisz ma na was wpływ, jakieś może są aspekty z waszymi planetami w waszym horoskopie. Obecnie po prostu nie wiecie, czego się spodziewać następnego dnia. Żyjecie tak jakby z dnia na dzień. Nie macie planu, ponieważ nie wiecie, co się wydarzy. I ciężko jest wam cokolwiek zaplanować, bo wszystko się zmienia i na świecie, i jeśli chodzi o jakieś zasady, reguły, pracę, także jest takie poczucie trochę jakby jechać na karuzeli, że nie wiadomo w sumie, kiedy wypadniecie z tej karuzeli, a może dojedziecie do końca i może będzie fajnie, może będzie przygoda z tego. Takie też możecie żyć tak, że korzystacie z różnorodności, że sobie codziennie coś innego wybieracie do zajęcia albo interesuje was bardzo dużo rzeczy.
A i dla co po niektórych może popadliście w hazard, bo to jest koło fortuny, czyli chodzicie sobie do kasyna albo na przykład zajmujecie się bitcoinami, czy jakimiś takimi hazardowymi rzeczami, inwestycjami na giełdzie, w jakieś tam, nie wiem, rzeczy związane z pieniędzmi. Ryzyko takie, zajmowanie się ryzykiem. Nie ryzykiem, tylko zajmowanie się czymś ryzykownym, zajmowanie się czymś ryzykownym, bo tak czytam kartę, a jeszcze tak słucham, co mi intuicja mówi, także to jest taka praca trochę wielowymiarowa. Dobra, i dziękuję za oglądanie. Zapraszam po prywatne odczyty na walentynki, dla singli, dla par, dla bliźniaczych płomieni, bratnich dusz, także odczyty zawodowe na pracę, zmianę pracy i rozwój osobisty. Także zapraszam do mnie na stronę internetową. Linki są w opisie i dziękuję też za subskrypcję. Cześć!